Witam serdecznie, Paweł Grzech z laptopowybiznes.pl. Od 2009 roku zajmuję się marketingiem internetowym i marketingiem sieciowym i pokazuję ludziom, uczę takie osoby jak Ty, jak w optymalny sposób wykorzystać marketing internetowy w biznesie MLM. Jak połączyć potęgę internetu z marketingiem sieciowym i w optymalny sposób, w taki skuteczny sposób stworzyć lejki sprzedażowe, dzięki którym możesz polecać więcej osób swojego zespołu, możesz szkolić więcej osób i zarabiać więcej. I okazało się dzisiaj, gdy w momencie, gdy nagrywam ten film wideo, mamy sierpień 2019 rok i dzisiaj właśnie okazało się, że mija jakieś 10 lat mojej działalności. I zrobiłem sobie taki rachunek, jakby to powiedzieć, sprawozdanie z tego, co osiągnąłem i z tego, co mi nie wyszło. I no niestety okazało się, że jestem wkurzony. No może nie tak mocno jak ten gościu, ale nie wszystko poszło po mojej myśli. To nie jest tak, że kompletnie nic mi nie wyszło, bo jak mówiłem, zaczynałem moją przygodę z marketingiem internetowym, marketingiem sieciowym, właściwie to z połączeniem internetu z biznesem MLM w 2009 roku. I przez pierwsze 2-3 lata nic mi nie wychodziło, ale to nie był okres stracony tak naprawdę, ponieważ to był okres nauki. Ja wtedy szukałem różnych rozwiązań, różnych strategii, uczyłem się jednego, testowałem, to mi nie wyszło, to brałem kolejną rzecz, testowałem, też nie wyszła, to kolejną, kolejną i kolejną, aż w pewnym momencie właśnie trafiłem na taki program partnerski, wielopoziomowy program partnerski, który mogłem optymalnie połączyć z biznesem MLM i wtedy zbudowałem mój pierwszy 5-cyfrowy biznes w skali miesiąca. Wtedy sobie założyłem spółkę LTD, bo to był zagraniczny program, żeby się łatwiej było rozliczać, ale w pewnym momencie, po jakichś 2-3 latach od tego momentu, ten biznes po prostu mi siadł do zera. Nie? To był legalny biznes, on działa do dzisiaj, po prostu produkty były słabej jakości i ludzie przestali z nich korzystać. Jak to zauważyłem, to niestety już było trochę za późno, ale w międzyczasie szukałem innych rozwiązań. I w pewnym momencie musiałem zamknąć spółkę LTD i dopiero po tym moim pierwszym biznesie praktycznie ten cały czas był stracony, moim zdaniem. Przez ostatnie 2-3 lata, jak straciłem kupę czasu na skakanie z kwiatka na kwiatek, na testowanie różnych programów, różnych firm MLM. Nie rób tego. Nie trać czasu na, nie wiem, tu robisz jeden biznes, za chwilę robisz drugi, za chwilę robisz trzeci, w kolejnym miesiącu robisz czwarty, piąty. To jest kompletna strata czasu. Dlatego jestem wkurzony. Zrobiłem sobie niedawno taki rachunek sumienia, można powiedzieć, albo nie rachunek sumienia, tylko taką zestawienie. Co osiągnąłem, a co spieprzyłem. Spieprzyłem, ponieważ straciłem za dużo czasu. Przez ostatnie 2-3 lata ja byłem taki, nie wiem, w takiej wegetacji, nie wiedziałem, co mam robić. To wziąłem jedną firmę MLM, już tam nagrywałem, pamiętam filmy, prezentacje, że buduję biznes na lata, że to jest to. Ale coś mnie tam wkurzyło, coś mi nie wyszło, znaczy nie, że nie wyszło, coś mnie wkurzyło właśnie w tym biznesie, w tych produktach i przestałem to robić. To później nagle znalazłem kolejną firmę MLM i znowu nagrywałem filmy, że buduję biznes na lata, to będzie to, bo naprawdę chciałem tego. Chciałem stworzyć taki biznes na lata, Jeden porządny biznes, który będzie mi na lata dawał kasę, stabilny, ale znowu coś tam się stało, coś się schrzaniło i znowu musiałem to porzucić. I znowu strata, kolejna, kolejna strata czasu. Tak niestety czasami bywa, ale pamiętaj, żeby starać się nie skakać z kwiatka na kwiatek. Wybierz sobie jakiś jeden fajny biznes, ale przeanalizuj go dokładnie. Sprawdź, czy to jest dla Ciebie, czy tam Ci wszystko odpowiada, czy odpowiadają Ci ludzie, którzy działają w tym biznesie, czy mają odpowiedni system marketingowy, tak żeby nie musiał wszystkiego tworzyć od zera. Tym bardziej, jeśli jesteś początkującą osobą, ja o tym wspominałem w ostatnim filmie wideo. Sprawdź dokładnie, czy osoba, do której dołączasz, albo grupa osób, z którą chcesz współpracować, czy oni mają system marketingowy stworzony do internetu, który pomoże Ci budować Twój biznes w internecie. Sprawdź najpierw ten program, czy jest odpowiedni, czy jest dla Ciebie, czy to nie jest jakaś ściema, która Ci padnie za miesiąc czy za dwa, bo to już będzie strata czasu. A na drugim miejscu sprawdź, czy mają odpowiedni system marketingowy, bo sam biznes to jest za mało. I dopiero wtedy zacznij ten biznes budować. I zrób sobie taki laser w oczach, nie? Że promuję ten system i koniec. Dopiero jak go rozbuduję, to wtedy możesz sobie dołożyć kolejny program, kolejny biznes. Ale na początku skoncentruj się na jednym i zbuduj go do naprawdę takich rozmiarów, które dadzą Ci satysfakcję. I też nie jest tak, że jestem wkurzony na wszystko, ponieważ udało mi się, tak jakby nie było, spełnić marzenie mojego życia. Kilka lat temu były Mistrzostwa Europy w piłce nożnej w Polsce i ja dokładnie w momencie, gdy to zostało ogłoszone, gdy w telewizji ogłosili, że w Polsce za 4 lata odbędą się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, ja wtedy spisałem sobie takie marzenie, że gdy te mistrzostwa się już zaczną, to ja je będę oglądać we własnym domu, we własnym salonie. Że zbuduję dom przez te 4 lata, że zarobię tyle, żeby ten dom zbudować i będę te mistrzostwa oglądać w moim salonie. To były czasy, to jeszcze były przed tym moim pierwszym biznesem i to długo przed chyba, to były czasy, kiedy ja jeszcze nie miałem pomysłu w ogóle, co robić. Nie wiedziałem, na czym zarabiać, jak zarabiać, po prostu to były chyba, o ile dobrze pamiętam, to były czasy, gdy ja po prostu szukałem jakichś tam rozwiązań, tu jakiś marketing sieciowy. Dopiero zaczynałem kapować, że jest coś takiego jak internet, że ten internet można wykorzystać w biznesie. Dopiero, tak można powiedzieć, dopiero to liznęłem. Nie miałem żadnego planu, nic, ale spisałem sobie takie marzenie. I jeszcze oprócz tego, moim marzeniem było właśnie zbudować dom i mieć rodzinę, aby w tym domu mieszkać. Mieć żonę, mieć dzieci i też chciałem mieć psa owczarka niemieckiego. I spóźniłem się z tym marzeniem o jakieś kolejne 4 lata. Czyli jak zaczęły się Mistrzostwa Europy, to jeszcze było daleko, już nawet nie myślałem, jeszcze ten dom nie stał w ogóle, jeszcze nawet nie był zaczęta budowa, ale jakieś chyba 3 albo 4 lata po tych mistrzostwach, albo nawet więcej trochę, albo jakieś 5 lat, 5-6 lat chyba się spóźniłem. Jakieś od, no, powiedzmy tak, od 4 do 5-6 lat po Mistrzostwach Europy w Polsce w piłce nożnej, w końcu wspólnie z moją ówczesną żoną, wspólnymi siłami udało nam się postawić dom i w nim zamieszkać. Teraz mam dwójkę wspaniałych dzieci, mam wspaniałą żonę i mam dom, w którym mogę mieszkać, w którym mogę pracować i to było moje największe marzenie, które udało mi się spełnić. Z tego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Wkurzony jestem tylko z tego powodu, że straciłem przez ostatnie 2-3 lata ogromną ilość czasu na skakanie od programu do programu, od biznesu do biznesu. To naprawdę było straszne, taka wegetacja.
Wysłałem maile, nawet nie wiedziałem, po co te maile wysyłam. Taka jest prawda. Dlatego mówię Ci, nie trać czasu. Znajdź sobie naprawdę jakąś fajną grupę osób, grupę liderów, którzy mają fajny biznes, czy to marketing sieciowy, czy jakiś wielopoziomowy program partnerski, to zależy od Ciebie, albo nawet swoje produkty sprzedawaj też, e-book i tak dalej, bo nie musisz robić marketingu sieciowego. Znajdź sobie coś, taki biznes, który Ci odpowiada, którego czujesz całym sercem. Ja też mam coś takiego właśnie, ja sobie wybierałem jakąś tam firmę MLM, coś tam się zdarzyło, już nie czułem tego biznesu, można tak powiedzieć, już nie mogłem go promować, bo mam coś takiego, jak czegoś nie czuję, coś mnie drażni w jakimś tam biznesie, czy w ludziach i tak dalej. Chociaż niekoniecznie w ludziach, bardziej w biznesie, jak mi coś mnie drażni, to ja po prostu tego biznesu już nie mogę budować, nie mogę go polecać z czystym sumieniem. Nawet jeśli jest to dobry biznes, legalny biznes, ma fajne produkty, ale jak mi coś tam nie pasuje, coś mi nie odpowiada, to ja go już nie mogę promować. Ja tak niestety mam, znaczy niestety, no ale to z drugiej strony to jest dobre. Ja tak mam i dlatego, jak mówiłem, że buduję biznes na lata, byłem przekonany do jakiejś tam firmy MLM, nagrywałem filmy, że zbuduję biznes na lata, że to jest to, ale coś tam w pewnym momencie, w czasie przestało trybić, się wkurzyłem i przestałem go promować. Później znowu weszedłem w MLM i znowu się cieszyłem, że to jest to, że to jest biznes na lata, że w końcu to jest to, ale znowu coś tam przestało trybić, nie działało tak, tak to działa, działy się rzeczy, które mi się nie podobają. No i już nie mogłem go z czystym sumieniem promować i porzuciłem, wtedy budowałem też systemy marketingowe, które też kosztowały mnie masę, masę czasu i tak i koniec końców nic z tego nie mam tak naprawdę. Tylko straciłem czas, zamiast robić marketing do internetu, promować, nagrywać teraz filmy tak jak teraz to robię, bo ja bardzo lubię właśnie robić marketing, nagrywać filmy, pisać blogi, wysyłać maile, to bardzo lubię, a przez te 2-3 lata praktycznie tego nie robiłem. Bardzo rzadko, ponieważ byłem zajęty tworzeniem systemów marketingowych, z których tak koniec końców nic nie mam. Czyli tak naprawdę straciłem te 2-3 lata na jakieś tam, na coś, z czego nie mam żadnych profitów. Ale tak się dzieje niestety. To jest też lekcja, z czego też trzeba wyciągnąć wnioski, żeby naprawdę i w pewnym momencie postanowiłem wrócić do korzeni właśnie, żeby stworzyć taki typowy laptopowy biznes, który mi odpowiada. I połączyłem programy partnerskie z biznesem MLM w odpowiedni sposób i jeszcze do tego tworzę własne produkty, bo to też jest coś, ja praktycznie prawie od początku mojej działalności w internecie też oprócz biznesu MLM czy programów partnerskich chciałem tworzyć własne szkolenia, własne produkty do sprzedaży. Stworzyłem na początku kilka e-booków, które sprzedawałem na takiej platformie, jak kiedyś była interkursy.pl. To już nie istnieje ta firma, ta platforma już nie istnieje. Tam je sprzedawałem, ale też popełniłem błąd, że bardziej się w to nie zaangażowałem. Te poradniki już praktycznie nie są w sprzedaży, one już nie istnieją, gdzieś tam na moim blogu są dostępne. Ale popełniłem błąd, że nie poszedłem z tymi produktami o krok dalej, że nie połączyłem moich produktów tych szkoleniowych z biznesem MLM w odpowiedni sposób. Wtedy jeszcze tego dokładnie nie wiedziałem, ale teraz już bym to zrobił kompletnie inaczej. I to też była strata czasu, że nie budowałem dalej moich produktów, nie stworzyłem tak naprawdę katalogu swoich produktów, swoich szkoleń. Teraz dopiero to robię. W momencie, gdy nagrywam to wideo, pracuję nad szkoleniem właśnie z lejków sprzedażowych, jak w odpowiedni sposób stworzyć lejki sprzedażowe w marketingu sieciowym i dzięki temu zarabiać więcej, polecać więcej osób i w lepszy sposób szkolić też osoby z zespołu, żeby była duplikacja. Dopiero teraz pracuję nad takim płatnym szkoleniem, ale to był właśnie też błąd, mój błąd, że straciłem tyle czasu i nie budowałem tych produktów. Z jednej strony straciłem czas na szukanie jakichś tam biznesów, na tworzenie systemów marketingowych, z których nic nie mam. To był taki okres wegetacji. Z drugiej strony też popełniłem błąd, że po prostu nie tworzyłem tych swoich produktów szkoleniowych. Nie? To było takie, dlatego właśnie jestem wkurzony, że straciłem tyle czasu. Zamiast tworzyć sobie produkty na spokojnie w międzyczasie, zamiast budować te produkty szkolenia, już miałbym, gdybym cały czas to robił, miałbym już katalog, cały katalog produktów już bym miał, który mógłbym sprzedawać, mógłbym to bardzo fajnie połączyć z biznesem MLM. Ale człowiek uczy się na błędach w końcu, ale pamiętaj, lepiej uczyć się na błędach innych osób niż na swoich, bo to mniej boli. Niestety ja tutaj muszę się uczyć na swoich błędach i dlatego już teraz tworzę swój taki pierwszy płatny produkt, który będę sprzedawać. Później dorobię kilka innych produktów i ja to połączę w optymalny sposób z moim biznesem MLM, z moim programem partnerskim, z moim systemem marketingowym, który teraz promuję. I ten system marketingowy, jak chcesz, możesz sobie znaleźć na stronie laptopowybiznes.pl. Jak chcesz, wejdź sobie na tą stronę, tam znajdziesz naprawdę fajny system marketingowy do zarabiania w internecie. I w końcu, w tym roku dopiero, w 2019 roku właśnie znalazłem swoją drogę, ponownie odnalazłem swoją drogę w internecie, można tak powiedzieć, czyli praktycznie zaczynam od zera. Od 2-3 miesięcy, od 3 miesięcy już ponad chyba nagrywam filmy wideo regularnie, czyli robię to, co lubię. Wziąłem gotowy już system marketingowy z rynku, po prostu dołączyłem się do niego. Gotowy system marketingowy, który działa już od jakichś 2 lat w momencie, gdy nagrywam to wideo. Około 2 lat już działa, jest sprawdzony, ludzie zarabiają w nim pieniądze. Dołączyłem się do tego systemu, ty zacząłem zarabiać pieniądze już w tym systemie. I w końcu robię to, co kocham. Marketing, promocja, szkolenie ludzi, własne produkty w końcu zacząłem tworzyć. Dlatego taka wskazówka dla Ciebie, nie trać czasu, zastanów się dokładnie nad tym, co chcesz robić i jak chcesz to robić. I jak dołączasz do jakiegoś biznesu, to znajdź sobie grupę liderów, którzy wiedzą, co robią, którzy mają dobry program partnerski czy dobrą firmę MLM, nie jakąś tam ściemę, gdzie nie wiadomo skąd biorą się prowizje, gdzie nie wiem, prowizje kapią Ci z nieba tak naprawdę. Musisz wiedzieć, skąd są pieniądze, a pieniądze są ze sprzedaży produktów, szkoleń, usług i tak dalej. Nie biorą się nie wiadomo z czego, nie? Dobrą firmę znajdź w MLM, dobry program partnerski, taki, żeby Ci nie padł, bo ja też miałem już taki problem, bo kiedyś też wybrałem, dwie firmy wybrałem, które mi siadły kompletnie i się tego w ogóle nie spodziewałem. A to właśnie takie były, nie wiadomo co to było tak naprawdę, szczerze mówiąc. Dlatego wybór odpowiedniego programu partnerskiego, odpowiedniej firmy MLM to jest podstawa. I w drugiej kolejności, to jest, co jest równie bardzo ważne, znajdź sobie grupę osób, o których to już Ci mówiłem, znajdź sobie grupę liderów, albo jeden lider, albo grupa liderów, jakąś społeczność osób, które mają dobry, wokół swojego biznesu MLM mają stworzony bardzo dobry system marketingowy, ale taki system, który uczy Cię zarabiania w internecie, który pokazuje Ci, gdzie w internecie docierać do ludzi, jak z tymi ludźmi rozmawiać, jak promować ten biznes w internecie, jak budować ten biznes w internecie, który pomaga Ci ten biznes budować w internecie. Taki system, nie system, który Uczy, nie wiem, masz, no to mówię na ostatnim filmie wideo, są niektóre firmy, które mają system marketingowy, który uczy starych metod budowania, nie wiem, listy znajomych i rodziny, a to jest przestarzała metoda, która ma bardzo mały efekt, daje bardzo małe efekty. Musi być system, który faktycznie pokazuje, jak ten biznes budować w internecie. Pamiętaj, tak jak mówię, jestem trochę wkurzony, po tych 10 latach działalności jestem trochę wkurzony. Też jestem wkurzony, musiałem zamknąć moją spółkę LTD, którą kiedyś miałem. To mnie też, pamiętam, wkurzyło, bo ona się przydaje. Ale no tak bywa czasami. Trzeba wyciągnąć wnioski, nie tracić więcej czasu. W końcu mam system marketingowy, który znajdziesz na stronie laptopowybiznes.pl, który dobrze działa, który już wziąłem po prostu gotowy system, do niego się dołączyłem, który bardzo dobrze działa i dzięki temu mogę tworzyć marketing. Jak mówię, z jednej strony jestem wkurzony, ponieważ straciłem bardzo dużo czasu, ale gdyby nie to, to może bym nie znalazł tego systemu. Też tak może być. I też koniec końców spełniłem swoje największe marzenie, czyli zbudowałem wspólnie z moją żoną dom, wspólnymi siłami go zbudowaliśmy i mam fajną rodzinę, super rodzinę, tylko nie mam jeszcze psa, owczarka niemieckiego, bo też miałem takie marzenie, właśnie sobie zapisałem, żeby mieć dom, rodzinę i owczarka niemieckiego, który miał mieć na imię Rocky. <laughs> Ale jakoś tego owczarka się jeszcze nie dorobiłem i nie wiem, czy się dorobię, ponieważ jest to, żeby mieć psa, to jest to jednak obowiązek duży, trzeba się zajmować. A w obecnym momencie nie mam po prostu na to czasu. Może za kilka lat. Taki Rocky tutaj będzie biegać, to <laughs> wtedy go pokażę. To na tyle. Pamiętaj, nie trać czasu. Takie krótkie podsumowanie. Nie trać czasu na pierdoły, nie trać czasu na śmieciowe programy partnerskie, śmieciowe firmy, które padają po miesiącu, po dwóch, gdzie nie wie, skąd biorą się prowizje. Musisz wiedzieć, skąd jest prowizja. W Twoim programie partnerskim, w Twoim biznesie. Skąd jest prowizja? A prowizja głównie bierze się ze sprzedaży. Ze sprzedaży, nie wiem, produktów, usług, produktów fizycznych albo produktów wirtualnych i tak dalej, nie? Usługi, produkty, szkolenia i tak dalej. Prowizja, którą zarabiasz, musi być ze sprzedaży tam czegokolwiek. <clears throat> Druga sprawa, czyli dobra firma MLM, dobry program partnerski. Druga sprawa, odpowiedni zespół osób, odpowiedni zespół liderów, którzy posiadają system marketingowy. Jeśli jesteś początkującą osobą, jeśli nie, to możesz sam taki system zbudować. Też będę mieć o tym szkolenie. Jak chcesz, możesz sam taki system zbudować, ale jeśli jesteś początkującą osobą, no to dołącz do grupy osób, które mają wokół tego biznesu MLM, wokół tej firmy zbudowany system marketingowy, który pokazuje, jak dokładnie ten biznes budować w internecie. Nie offline, tylko w internecie. To jest bardzo ważne. To na tyle na dzisiaj. Pamiętaj, nie trać czasu, działaj konkretnie, wybierz to, co lubisz, to, co czujesz, że chcesz promować i tak dalej. Przyłóż się do tego, naucz się różnych technik marketingowych, strategii i tak dalej. Testuj. Jak to Ci nie działa, to weź kolejną jakąś strategię. Jeśli nagrywasz film wideo, to Ci nie działa, to nie wiem, spróbuj marketing na Facebooku, docieranie do osób na Facebooku. Też o tym będę mieć szkolenie. Tylko pamiętaj, że jeśli na przykład nagrywasz filmy na YouTube'a, to jest potężna strategia, nagrywanie filmów na YouTube'a. YouTube to jest potężna strategia.
Nagrywałem o tym też ostatnio film wideo, dam Ci później link do tego filmu. A właściwie dam Ci link do ostatnich dwóch filmów wideo, tam o tym mówiłem. O YouTubie. YouTube to jest potężna strategia, ale pamiętaj, jeśli na przykład chcesz nagrywać filmy wideo, to to zajmuje czasu, zanim tam będą efekty. Można nawet przez rok nie widzieć żadnych efektów. Też tak może być. Jeśli działasz takimi metodami bezpłatnymi, za które nie płacisz pieniędzy, czyli nie robisz płatnej reklamy na przykład na Facebooku czy w Google, to na przykład nagrywasz filmy wideo na YouTube'a, czy piszesz bloga, czy robisz taki bezpłatny marketing na Facebooku, to wymaga czasu. Pamiętaj o tym. Zanim to wszystko ruszy, to czasami trwa rok, czasami nawet więcej. Zależy, jak do tego podejdzie, zależy, ile tego robisz. To jest naprawdę ważne, żeby zdawać sobie tego sprawę, ale pamiętaj, że to po prostu budujesz swoją przyszłość, budujesz, tak jakby powiedzieć, swoją spuściznę w internecie. Zostawiasz jakiś ślad po sobie. To z czasem, te filmy, te wszystkie materiały, które tworzysz, one z czasem dają efekty. Ale to też warto właśnie połączyć z płatną reklamą, na przykład na Facebooku, czy na Google, czy też na YouTubie też można płatne reklamy robić, filmy. To w pewnym momencie wszystko warto połączyć, ale ja o tym Ci opowiem już więcej w szkoleniu, które tworzę, które tak nie wiem, za 2-3 miesiące dzisiaj może będzie gotowe już. Wtedy dam Ci znać. Ok. Fajnie, że tu jesteś. Dzięki, że oglądasz ten film wideo, dzięki, że oglądasz moje filmy wideo, bo to trzeba jednak czas sobie poświęcić za to. Fajnie, że tu jesteś. Jeśli masz ochotę, zasubskrybuj sobie ten kanał, kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, później odhacz ten dzwoneczek, dzięki temu dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Jeśli masz jakieś pytania na temat marketingu sieciowego, budowaniu lejków sprzedażowych, promocji biznesu i tak dalej, napisz w komentarzu poniżej te pytania. Obojętnie gdzie oglądasz ten film wideo, napisz w komentarzu poniżej albo wyślij mi na maila swoje pytanie, jak chcesz. Jeśli masz również ochotę, no to wejdź na stronę laptopowybiznes.pl, tam znajdziesz bardzo fajny system marketingowy do zarabiania w internecie, a my widzimy się już za kilka dni. Cześć!